Są w anime rzeczy gorsze niż śmierć. Czasami postać wręcz krzyczy: Po prostu mnie zabij! Pozwól mi umrzeć! Przedstawiam wam topkę postaci, dla których zgon byłby wybawieniem. Jadem. Miejsce 10 należy do kilku postaci, bo gorsze od samego umierania jest umarcie kilka razy, a w anime zdarza się to nad wyraz często. Najbardziej znanym seryjnym denatem jest Natsuki Subaru z ReZero, lecz istnieje też sporo innych nieszczęśników, jak bohaterowie Higurashi, Summertime Render czy Madoki. Rekordzistą w tej konkurencji jest Kamijo Toma. Bohater Indeksa zginął ponad 100 miliardów razy. To teraz dla odmiany doświadczymy czegoś odprężającego. Na przykład liczenia sekund. Wyobraźcie sobie, że każdy mięsień, każde włókno w waszym ciele dosłownie skamieniało. A wy jak staliście, tak stoicie. Czy siedzicie, czy leżycie i jesteście tego świadomi. I tak mija godzina, dzień, tydzień, miesiąc, rok, dekada, wiek, milenium. Do diabła, przerwijcie to! Tsubasa jest dla mnie bohaterem. Change my mind. Zwiększmy poziom sadyzmu. Miejsce ósme to eskalacja wcześniej wspomnianego Fatum. Pou po przegranym pojedynku z Kirito już zaczynał cwaniakować. Już chciał powiedzieć, że zaraz się ponownie zaloguje, a tu ząg. Nie będzie miał ku temu okazji. Zamiast tego został zamieniony w drzewo i tak będzie sobie stał i rósł. Obserwował ten sam obraz przez tysiące lat, aż ktoś go kiedyś zetnie i przerobi na latrynę. Szczęśliwe miejsce siódme wędruje do nieśmiertelnego członka Akatsuki. Hidan nawet po rozkawałkowaniu nie umarł, taka jego uroda. Ale zamiast klienta poskładać, Shikamaru go pogrzebał. Żywcem go pogrzebał. Koniec, amen, szluz. Gość jest nieśmiertelny i będzie po wieczność zakopany. No chyba że za 100 czy 1000 lat wytną las pod jakąś autostradę i go odkopią podczas prac budowlanych. W co wątpię. Na miejscu szóstym umieściłem ludzi zamienionych w tytanów. Zwykłem mawiać, że zawsze może być gorzej, jednak nie ośmieliłbym się tego powiedzieć nieszczęśnikom zamienionym w człekożerne wielkoludy. Wszyscy wałęsający się za murami tytani to nieszczęśnicy, którzy stracili władzę nad własnym ciałem. I prawdopodobnie się nie starzeją. Ymir wspominała, że przemiana była dla niej 60 latami piekła. Jeszcze gorszą transformacją jest narażenie się na klątwę otchłani. Przypadek Niny z Fullmetala był przerażający, lecz los Mitti jest nie do pozazdroszczenia. Klątwa sprawiła, że jej ciało nadaje się jedynie do przyjmowania obrażeń. Nieważne jakie cięgi zada się wypaczonej, wszystkie rany się u niej goją i biedaczka może w nieskończoność przyjmować nowe razy. Spopielacz Rega był dla niej wybawieniem.
Pamiętacie, jakie rozrywki zapewniano poszukiwaczom przygód, którzy wtargnęli do Nazarick w trzecim sezonie? Nie pamiętam, czy zostało to ujęte w anime, ale wydaje mi się, że wcześniej Demiurg założył tak zwaną owczą farmę. Farmę, gdzie przeprowadzał różne eksperymenty na dwunożnych owcach, czytaj na wrogach Nazarick. Demiurg robił takie rzeczy, że wizyta u neuronistki wydaje mi się kuszącą opcją. Najniższy stopień podium to śmierć Oktawy Espady. Mayuri wykazał się tu nieskończonym sadyzmem. Podał bowiem swojemu wrogowi narkotyk, który nadał jego umysłowi niesamowite obroty. Ósemka myślała tak szybko, że jedna sekunda była dla niej jak 100 lat i wtedy Mayuri dźgnął Oktawę w serce. Wyobraźcie sobie śmierć, która trwa i trwa i trwa i trwa. Dziesiątki tysięcy lat. Na miejscu drugim umieściłem los na pierwszy rzut oka nie taki zły, zwłaszcza w kontraście z wcześniej wymienionymi przypadkami. Jednak jak się nad tym zastanowić, to strącenie do piekła z ciałem i duszą jest najgorszą możliwą opcją. Bo tam na dole czekają cię męki dostosowane specjalnie dla ciebie. Tortury szyte na miarę. Nieważne kim byłeś i co robiłeś, spotkanie AI to los gorszy od śmierci. A osobą na pierwszym miejscu, tą, którą spotkał los gorszy od śmierci, jest Diavolo. Antagonista piątego partu JoJo utknął w pętli czasowej, gdzie każde jej zakończenie kończy się dla niego zejściem, które jest zwykle bardzo bolesną agonią. Czym różni się to od poprzednich miejsc? Wcześniej zawsze istniała jakaś maleńka możliwość, że to piekło kiedyś się skończy, ale nie tu. Diavolo już zawsze, w nieskończoność, będzie boleśnie konał. Podobała wam się ta sadystyczna topka? W takim razie przekazuję pałeczkę wam. Napiszcie w komentarzach, czy kojarzycie jeszcze jakieś inne postacie, które...
Błagam, zabij mnie! Skończ to! Aaaa!